Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki, powiedzmy w cudzysłowie, bonusowy odcinek, dlatego że pójdziemy się trochę powłóczyć, ale sensem dzisiejszego odcinka nie będzie samo włóczęga, a miejsce, po którym się włóczyć będziemy. Czy włóczyć, no pewnie to nam zajmie, nie wiem, z dziesięć minut max i, i to będzie wszystko. Natomiast chcę Wam to miejsce pokazać, dlatego że ostatnio jadąc do rezerwatu przyrody Husów, wyjrzałem przez okno i zobaczyłem to miejsce. Mówię, kurczę, muszę tu przyjechać i zaraz Wam to miejsce pokażę. Spójrzcie, drodzy Państwo, o to miejsce chodzi. To jest, z tego co czytałem, stara cegielnia i przy okazji też był tu kiedyś młyn. Natomiast no, dzisiaj wygląda to tak, jak wygląda. I w ogóle, a muszę Wam to powiedzieć, jest taki pisarz, Wojtek Gunia, który tworzy w gatunku weird fiction. I on napisał taką książkę, którą czytałem e, ubiegłej zimy, e, pod tytułem Nie ma wędrowca. Jezu, jakbyście mieli okazję i lubicie takie klimaty, to jest taki, taki no po prostu dziwny horror, e, mówiąc wprost. E, I tam akcja dzieje się między innymi w takim budynku na odludziu. Nie chcę Wam też za dużo mówić, ale no jest zima i od razu jak to zobaczyłem, to ta książka mi się przypomniała. Swoją drogą, no bardzo, bardzo dobra, więc jeszcze raz Wam przypomnę, Wojtek Gunia, jeżeli lubicie takie klimaty, to warto. No i od razu też po zobaczeniu tego miejsca postanowiłem, że tutaj przyjadę. Co prawda ja obejrzałem też trochę filmów na, na temat tej, tej cegielni i trochę też poczytałem. No to tutaj jest teraz już, jeśli wierzyć opiniom ludzi, którzy tutaj byli kiedyś, ileś lat temu, no to teraz jest tutaj bardzo już posprzątane i z tego, co widziałem, to, znaczy co, co czytałem, to tutaj też odbywają się w weekendy strzelanki, w sensie paintball jest tutaj organizowany, ale nie wiem, czy to też polega na prawdzie, bo nie ma tutaj żadnych śladów po farbach ani po tego typu rzeczach, które z paintballem mogłyby się kojarzyć. A słuchajcie, drodzy Państwo, w związku z tym, że ze mnie to jest dupa wołowa, a nie e, żaden odkrywca, ani e, urbexowiec, to tak sobie to tylko dzisiaj obejrzymy, powiedzmy bardzo pobieżnie, dlatego że ja, ja jestem <laughs> dość mocno srany, żeby mi coś po prostu nie wpadło na, nie spadło na łeb, e, żeby się gdzieś w jakąś kabałę nie wpierdzielić. Bardziej po prostu lubię chodzić po miejscach, które są do chodzenia przeznaczone, to powiedziałbym, że zbyt gościnne nie jest, ale no z racji tego, że te stare budynki lubię bardzo, to nie mogłem sobie odpuścić, a jeszcze wspomniany wcześniej Wojtek Gunia spowodował, że no musiałem to miejsce odwiedzić. Fajny jest tutaj przeciąg, to znaczy jest po prostu chłodniej niż na zewnątrz, bo na zewnątrz jest teraz sto stopni, bo jest dwudziestego piątego sierpnia, więc jest ultra, ultra ciepło.
Z tego, co też widziałem tutaj, jeżeli chodzi o opisy ludzi, to o opisy ludzi tego miejsca, którzy tutaj już byli jakiś czas temu, no to jest tutaj wielkie nic, jeżeli chodzi o taką wartość, powiedzmy sobie, urbexową dla osób, które się tym mocno zajmują i po prostu na tym znają, bardziej niż ja, bo ja się nie znam w ogóle, tyle, że sobie po prostu czasami oglądam takie filmy, e, więc nie ma tutaj pewnie żadnych takich artefaktów, które mogłyby być dla nas cenne. Natomiast no samo, samo to miejsce jest a takie poniekąd, kurde, nie chcę powiedzieć magiczne, ale chyba nie będzie lepszego słowa, dlatego że wygląda to fajowo. I nie wiem też, czy nie będzie to wkrótce zupełnie wyburzone, dlatego że w związku z tym, co czytałem, że tutaj pojawia się coraz więcej gruzu, który jest stąd sukcesywnie wywożony, no to to miejsce może za jakiś czas zupełnie z mapy zniknąć, więc tym bardziej korzystam, skorzystam z okazji, że jeszcze stoi i że tutaj w ogóle nie ma żadnych takich e, znaków, żeby nie można było tutaj wleść. Pewnie, nie wiem, czy nie wiem, no chyba nie można. Zresztą nie wiem, no. Chyba nikomu nic się nie stanie, jak sobie to po prostu zwiedzimy i zaraz pojedziemy. Ale tak jak mówiłem wam, ten odcinek będzie bardzo krótki, bo też nie ma tutaj za wiele do zwiedzenia, ale z zewnątrz ten budynek wygląda doskonale. Kurde, jakieś katakumby. Nie no, nie katakumby, zakładam, że to są po prostu, że w tym miejscu był wypalany, były wypalane cegły, albo cholera wie, bo tak się na tym znam, jak wam powiedziałem przed chwilą, że się na tym nie znam wcale. Fajnie jest tutaj pod kątem temperatury i tyle. No i to wygląda fajnie. Te oto, nie wiem, no, no chyba tak, to, to, to kojarzę, że to jest takie miejsce, gdzie się wypalało, gdzie były po prostu piece. Ale mogę pleść bzdury. Bierzcie na to poprawkę, że jestem, <laughs> że jestem totalnym amatorem i głupkiem, jeśli chodzi o takie tematy. I podniecam się nimi na to takiej zasadzie, że po prostu są stare, zniszczone i z duszą. Dlatego tu jestem. I tyle. No i chyba, tak szczerze mówiąc, no tak sądziłem, że na tym się nasza wycieczka będzie kończyć. Możemy sobie to obejść dookoła. No ale tak jak już ktoś tutaj pisał, to no nic istotnego, nic ciekawego tutaj już niestety nie znajdziemy.
Ale kurczę, no to jest wszystko niestety. Ale to, jak to miejsce jest, no jeśli chodzi o ten teren, jak to fajnie wygląda w takiej dolinie. O kurde, jeszcze taki zajebisty komin. Kurczę, ale... Znaczy tak, żeby była jasność, nawet gdyby się na ten komin dało wleść w jakikolwiek sposób, ale widzę, że się nie da, to i tak bym tam nie wlazł. No, nie da się. Znaczy, no nie ma tutaj nic, co mogłoby posłużyć jako drabina. Ale to dobrze może. Jakby komuś przyszło do głowy się tam wspinać, to mogłoby się to różnie skończyć. Nie pamiętam, co mówiłem wcześniej, ale chyba to, że... Aha, wiem, to miejsce jest tak fajnie położone w takiej dolinie i tak fa- takie, takie fajne wrażenie robi z zewnątrz. Nie wiem, gdzie jest wyjście na górę, ale wiecie co? Tutaj ktoś pisał, że trochę głupotą byłoby wchodzić tam na to pierwsze piętro ze względu na okropną jakość tego stropu, który tam jest po prostu, dlatego nawet nie mam zamiaru chyba tego wejścia na górę szukać, bo, bo dobrze mi się chodzi na dwóch nogach, które są sprawne, więc nie idę. Ale też nie wiem, co by... Kurczę, nie wiem, jakby to można było wejść, chociaż tam będzie sam strych, no bo zobaczcie, tutaj jest dość wysoko. Czekajcie, jeszcze zerknę od tej strony, bo przez okna widać, że tam jest... Aha, nie, no musi coś tam być. Bo zobaczcie, tutaj już jest sufit, więc nad tym sufitem no, będzie jeszcze to pierwsze piętro. Ale, ale dam sobie spokój, bo, bo ani nie wiem, gdzie to wejście jest. Aha, dobra, już wiem. Tu jest kurnia drabina na to pierwsze piętro. No, ale zobaczę tylko, jak to tu wygląda. Ale tutaj nic nie ma. Nie wiem, jaka jest jakość tego stropu, bo się gówno na stropach znam. Ale nie będę testował. Zresztą tu po, po nic tak naprawdę bym wyszedł, bo, bo nic tu nie ma ciekawego. I tym samym, drodzy Państwo, pierwsza wycieczka w opuszczone miejsce za mną. Nie będę przedłużał. Na koniec jeszcze pokażę Wam to, tą cegielnię z samej góry, bo jest no książkowa po prostu Wam powiem. Myślę, że takimi miejscami Autorzy weird fiction i ogólnie horrorów mogliby się inspirować. No, kurde, zajebiste. Podoba mi się. Fajnie. Także odezwę się do Was zaraz, będąc już u samej góry. I na tym dzisiejszą wycieczkę kończymy. Ja w związku z tym, że jest u góry na ulicy, że są jacyś ludzie, to pożegnam się z Wami od razu, bo nic już więcej do powiedzenia Wam nie mam dzisiaj. No. Widzimy się na kolejnej wyprawie, mam nadzieję, z jakiegoś miejsca, które nie będzie tak zdewastowane, zniszczone, opuszczone i gotowe do rozbiórki, czyli pewnie z jakiegoś zielonego, pięknego szlaku dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia.